Cześć siemaneczko, z tej strony Marcel, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie Bedwarsy i mam ogromną chrypę, wstałem co dopiero i pomyślałem, że zagrać. I co chciałem zagrać? Bedwarsy. Więc co zrobiłem? Zagrałem. Już nie, nubek, nubek. Zamknij się. W ogóle zacząłem się <laughs> bić z gardą. Tak, jest. Mogę cicho gadać w tym odcinku ogółem. To jest w sumie klawiatura od mikrofonu. Mogę cicho gadać, bo mam chrypkę i mnie gardło boli. Dopiero co wstałem, przymulam. Nawet dobrze ekranu nie widzę, bo tak wstałem co dopiero. O Jezus. O kurwa. To uczucie, kiedy dopiero co wstaniesz i nawet sobie śniadanie nie zjesz i od razu idziesz grać. No nie za fajnie. Oczy mi się kleją w ogóle. Muszę gadać głośno, bo mnie nie będzie słychać przez to. Bo ja mam już nagrywać ASMR. No więc będzie chyba ciekawie, jak nagram. Teraz mam taki fajny dźwięk. To nie, ja już pójdę sobie kupić zbrojkę. Dobra, ja szybko pójdę kupić zbrojkę. Buduję jeszcze na szybkości beda. Idę kupić zbrojkę, idę kupić zbrojkę. Idę kupić. Dosia, ty kidosie pierdzielony, tobie tu daruję. Ty kidosie. O. No to ciężko będzie, aż się buduję na shifcie. Shift bridge. Moonwalka robię na shifcie. No co? It's a prank, prokur! Abym miał beda zniszczonego. Ja pierdolę, zapomniałem drzwi zamknąć, o kuźwa. Dobra, witam na pierwszej arenie Bedwarsów. <laughs> Cześć siemaneczko. Nie wiem, co mam mówić, bo mi się nudzi i sobie nie przyszykowałem scenariusza.
No nie no. Jest zaspany. Gardło mi boli. Problem jest gardło. Chory jestem. Jest 9:30, a ja zacząłem już kurde nagrywać. Ja pierdolę. A co, w czwartek się nie idzie do szkoły? Jest dzisiaj dzień nauczyciela, więc nie idę. Nie, znaczy mogę iść, ale nie muszę. Znaczy nie, mogę w sumie, mogę pójść, bo mi się nudzi i teraz marnuję swoje życie na Bedwarsach. Gry się udaje bardziej. Ogarnięty jest. Jezu, jak ja przymulam. Przez pół odcinka będę gadał tak cicho. Patrz to. Potem się okaże przy montowaniu, że za głośno jest. Daily mi zaraz walnie psychiwa. Normalnie. Musisz wstać, nagrać odcinek i masz spokój. Odpierdolony stary. To czy jeszcze Blue do mnie idzie? Znaczy... No chyba cię tu pojebał. Pojebało go wreszcie. No i se wyszedł. Ojć. Co się stało? Oko. Dobra, to idziemy chyba na blue, bo Greya nie ma, chyba wyszedł, albo ktoś mu zniszczył beda. I chyba ktoś mu zniszczył beda. A ten ktoś to jest Pink. Jaki on dziki ten most buduje. Oczywiście! Po co komu łóżko wiadomo. No bo przecież to mi niepotrzebne w ogóle, co nie? Macie fartę, bo mam na zapas ogółem nagrany. Ale chciałem, jak gram, to już nagram. No to tak to działa. Jak gram, to już nagram. Jezu, jak ja cicho gadam, nie. Jak gram, to już nagram po prostu. Wiem, ale ja za cicho gadam. Mi się, kurde, nie chce gadać. Głowa mnie boli. Kuźwa. No nie za fajnie. Dobra, chillowe Bedwars, moja głowa boli. Zagramy. Się nie wkurwiajmy.
Easy peasy. Dobra, on idzie. Dobra, lecimy sobie chyba na aqua. Ale lecimy. Nie wiem, czy pamiętacie, ale też były Bedwarsy z Craftplaya. I już ich nie będzie. Na kanale ich nie będzie, chyba że będzie coś śmiesznego tam, więc pójdziemy może kiedyś. Ale ja, Marcel, i nie rozumiem, jak ty możesz grać na Hypixelu. Ja rozumiem. Bo jestem beach boyem. Tylko do tego się nadaje. No oczywiście nie róbmy sobie żartów, tak to poważnie. Co jest takie dobre? Dobra, nie będę takim zbokiem i kuźwa tego nie zrobię. Jeb się. Jest. Szybko kupię bloki i spierdalam. No racja, nie, ja tego nie zrobię. Albo to jest strach na Halloween, że ktoś jest koło ciebie itp. Nie wiem. O cię, widziałaś to? Blok Leather Clutch, on jest ogarnięty i to mocno. Gdzie on teraz jest? Nara cienia się! Patrz to, patrz to. Patrz to, patrz to. My zaczynamy te lato. Patrz to, patrz teraz. Dobra, połówka na dobra impreza. I lowy. To może sobie przejdziemy parkura po prostu na koniec.
To ogółem jest koniec odcinka, ale uwaga, uwaga. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie przegapić więcej takich odcinków. Zasubskrybujcie ten kanał, żeby więcej takich odcinków nie przegapić. Subskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić więcej takich odcinków. A poza tym może otworzę Discorda, grupę Discord. Może ktoś dołączy. Więc zasubskrybuj, proszę. A żeby krótki nie był odcinek, to coś tam jeszcze wam wrzucę, może nie wiem, jeśli cokolwiek zrobię. Lecimy dalej z parkurem. To ja żegnam się z wami, subuj kanał, zasubskrybuj. I mi bardzo pomożesz, więc elówka, parówka. A.